I lecimy! Mamy trzysta sekund. Dobra. Gdzie moje drewno? Czemu tak daleko jesteś, drzewie? Dobra, więcej drewna. Rąbanie, rąbanie, rąbanie. Generalnie moim celem jest jak najszybciej, najlepiej w tym czasie jeszcze żelazo znaleźć. Bo bez żelaza, bez wiaderka i bez tarczy może być nam bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Więc wydaje mi się, że to będzie nasz ewidentnie priorytet tutaj. Tutaj wydaje się... Uuu, wioska! Albo nie, to piramida jest. Cały czas praktycznie stracę, jak pójdę do tej świątyni. Nie wiem, czy to się opłaca nam dobrze. Nie wiem, czy to dobry deal wyjdzie. Ale trzeba spróbować, no nie mam nic do stracenia tak naprawdę. Tylko cały swój czas na przygotowanie, no trudno się mówi. <laughs> Nie mam czym się podsadzić za bardzo, będę musiał drewnem spróbować się podsadzić tutaj. O, i tam później jedzenie zdobędziemy swoje. No super, jeszcze się uderzyłem. Eee, dobrze, dobra, dawać mi tutaj wejście. Błagam, bądź coś dobrego. Bogu Minecrafta, proszę daj mi tutaj dobre rzeczy. Bardzo ich potrzebuję, żeby to były jak najlepsze rzeczy. Bo inaczej będzie bardzo mi ciężko, dobra. Uff. Dużo wszystkiego, ale w sumie nie wiem, czy to takie dobre. Kości ten, dobra, to mi nie pomoże. Emeraldy mogą się przydać. No to mi się nie przyda, ale wezmę. Dobra, tutaj to żelaza, dwa, dwa żelaza, to już coś, to już coś. No powiem wam, taka trochę bieda, trochę taka bieda. A jak chcę tutaj tyle przeżyć, to może być bardzo ciężko z tymi rzeczami. No dwa żelaza mnie... Nie mogę nawet wiaderka zrobić, mogę sobie co najwyżej tarczę zrobić. Ale wolałbym wiaderko, bo jak jakaś lawa na mnie wyleje czy coś takiego, wiaderko mnie ocali, a tarcza to mnie nic nie, nic mi nie da. Halo, czy jest jakaś jaskinia? O, ho, ho, wioseczka. I więcej żelaza będzie tutaj gdzieś. O kurczę, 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 jak szybko trzeba tutaj... O, jest żelazo, jest żelazo, tam widzę je, dobra. E, czy tu mogę bezpiecznie położyć? Tak. Dobra, szybko żelazo, mam bardzo mało czasu. Po tych piętnastu sekundach, które teraz tutaj zaraz będą, będę miał jeszcze dosłownie trzydzieści i już się zacznie tutaj umieranie. Dobra, tutaj gdzieś żelazo jest. Potwierdzone info mam. I trochę węgla w razie czego, nie wiem po co mi ono, ale... Co, już? Gdzieś się w ścianie zrespiły i one mi teraz tutaj... Tam się gdzieś zrespił. Boże, co to był za dźwięk okropny, Chryste Panie. Gdzie jest to żelazo? Gdzie ja je zgubiłem? Tutaj jest, dobra. Nie wiedziałem, że to się już zrespi. Myślałem, że jeszcze, jeszcze mam trzydzieści sekund. Boże, to już pierwsze, dobra, dobra. Mi pasuje. Nie marudzę, dobra. Tutaj szybko to. Pyk, pyk. Mogę sobie mogę z dwóch diamentów... Z dwóch diamentów mogę sobie w ogóle mieczyk zrobić. To jest, to jest o dziwo plusik bardzo dobry. E, dobra, uwaga, co będzie?
Myślałem, że go będę mógł podnieść. Ale dobra. Nic się nie stało, nic się nie stało. Absolutnie nic się nie stało. Potrzebuję szybko tego żelaza. Mogę sobie mieczyk zrobić diamentowy. To jest w ogóle wypas majonez. Mua. Mogę sobie kask zrobić. Bo czemu nie, prawda? Mogę sobie szybko wiaderko zrobić. I zaraz będę miał do niego wodę. Dobra, żelaza na razie więcej nie, nie mogę mieć. Potrzebuję... O, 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 nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Co to za pułapka jakaś? Chyba was... Pogięło was chyba. Co to mamy za pajęczyna nagle tutaj jakaś? O, i tu jest pełno żarcia, dobra. Nie będę musiał tego przepalać. Mogę totalnie olać tamte rzeczy. Dobra, uwaga, zaraz coś się będzie działo. Potrzebuję klocków w razie czego. O, magma cube. Elo. Elo, typie, elo. Ma nie, nie chcę na niego czasu tracić, tak tyle aż. Tutaj mamy pełno żarcia. Nie wiem, co daje nam największe szanse na przeżycie tak naprawdę. Czy bycie pod ziemią, czy nie? Właśnie ciężko mi... Ciężko mi to oszacować jakoś. Może w ogóle wyjdzie, że tyle przeżyję, że będę mógł nawet do endu praktycznie pójść, ale nie wiem. Czemu Visiting the Moon? O co chodzi? A, fajnie, fajnie. Nie no, fajnie. Fajnie, lat polatam sobie. Nie no, super, super wam powiem, tak. Ale mam piękną wodę, nawet wiaderka nie muszę używać. Czas na zbroję. Enderman. Chciałbym cię zabić dla perły, ale trochę żeś uciekł, więc już cię nie zabiję. Wchodzę po żelazo jak do swojego domu. Ała, jeszcze to było przesada już. Gorzej to, że zaraz tu będzie kolejna rzecz się będzie dziać. Ja nie wiem, co się będzie działo kompletnie. Znowu te kury? A spadać tam sobie kury. Co mnie was tam jakieś kury, co ja tam? Noc i te wydarzenia tutaj, które chcą mnie tylko i wyłącznie zabić, nie idą w parze. Czy idą w parze, wiecie, coś mają wspólnego ze sobą, ale ja ich bardzo nie lubię, jak są tak wspólnie. Wspólne ich zgranie to mi się nie podoba, ewidentnie. Dobra, co się będzie działo? Inferno, oj, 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 oj. Au, au, au. Szybko woda, dobra, dobra, naprawiona sprawa. Sorry wieśniaki, ale... <laughs> Ja nie chciałem, to taki, wiecie, nie, nie, nie miało tak być, ale no wyszło tak. Wydaje mi się, że jak będę miał już żelazną zbroję, to już będę naprawdę ustawiony tutaj. Tak konkretnie ustawiony mi się wydaje. Tylko nie zdążę jej, nie zdążę jej zrobić nawet. Lava Prison, aha, okej. U, dostałem obsydian. Mm, potrzebuję zwykłego bloka normalnego. A, fajnie, że mi...
Mój piecyk. On tam gdzieś jest. O nie, mój piecyk. O nie, moje żelazo. Gdzie on jest? Kurczę, żelazo, jak mogłeś mi to zrobić? Powinienem się odsunąć. Skeleton Rain. Nie no, świetnie, ała. Szkielety, nie bijcie mnie, błagam was. Boże, przed twarzą mi się zrespił. Au. Bardzo dużo was tam, byczki, ale ja tam was... Adios, amigos. O, już nie zdążę zbroi zrobić. O nie, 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 nie. Tylko nie ten creeper, Boże, tylko nie on. O, <laughs> o nie, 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 ja się nie dam nawet, ja wiem, jak ty mocno wybuchasz. Zabiłby mnie na hita, nie miał w ogóle bym... Nie mam w ogóle podejścia do niego. Możesz się odsunąć? Możesz wpaść do dziury? No Boże, muszę do piecy dojść, weź daj mi dojść do piecy chociaż. I stój tam. Nie goń mnie, już przestań, przestań mnie gonić. Dobra. Co ja z nimi mam, ja nie wiem. Boże, goni mnie dalej. Jeszcze mi strzały spadają na głowę. Kurczę, ja chcę tylko piec, creeperze, ja chcę tylko piec, dobra? Dobra, mam piec, już więcej nie chcę, już ja już od ciebie idę, mnie już tam nie obchodzisz. Jak ty wybuchniesz, to naprawdę rozwalisz tyle po prostu dookoła, że to jest tragedia. Tragedia będzie. Ty tam se siedź, creeper. Uuu, moglibyśmy portal tutaj do Netheru zrobić. Co prawda portal do Netheru z moim aktualnym stanem to nie jest najlepszy pomysł. Ale co tam, nie? Ale co tam? Może w ogóle kiedyś przejdę tą grę nawet. Eee, dobra, muszę tak, yy, wziąć tą wodę. Odgrodzić to troszeczkę chociaż, żeby całej nie zalać. Bo to dobre nie będzie, jak całą zaleję, dobra. Tutaj teraz to, dobra, teraz chwila, chwila tutaj spokoju, dwie sekundy zostały. Eee, fajnie, fajnie, lawa jeszcze mi na twarz spada. Świetnie, świetnie, naprawdę, świetnie się bawię, dobra. Dobra, najszybszy portal w moim świecie, dobra, już więcej nie chcę robić, bo tutaj się niebezpiecznie powoli robi. Eee, będę potrzebował jeszcze podpalić to pewnie jakoś. O nie, znowu się palić. O nie, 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 nie mogę zalać se lawy. Dobra, potrzebuję na pewno flinta znaleźć, potrzebuję tutaj żwir jakiś. Halo, żwirze jesteś? Jest żelazo na pewno, o. Żelazem nie pogardzę, to, to, to nie ma w ogóle opcji. Biorę każde żelazo, jakie widzę. E, halo, halo, o, żelaza więcej, dobra, dobra, okej, spoko ziomeczki. Spoko jaskinio, fajna jesteś, ale jakiś żwir bym chciał szybki. Jakiś najszybszy żwir, jaki masz. O, tyle żelaza, że już sobie żelazne kilo wszystko zrobię, będę mógł nawet diaksy wykopać. Ma dwie sekundy, co się dzieje? O, nie, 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 nie.
Chciałbym was zabić, Blazy, nie powiem. Blazy, blazy, blazy. I po blazach, dobra. Nawet pałka wypadła, wow. A! O! Jakiś zawał miałem, naprawdę. Ojej, ojej. Tutaj coś takiego się powstało? Co to się... Co tu się dzieje? No, zostawcie to w spokoju. Zostawcie mój portal w spokoju, no. Co chwilę się pojawiają obok niego jakieś rzeczy, zaraz mi go zasypią, zasypią całego. Dobra, wiadro z wodą, potrzebujecie pewnie. Zombie burger. Boże, jaki szybki ten zombie burger, co jest? No i te krowy sobie tak będą chodzić. <laughs> Zostawię was tak. Chodźcie sobie, wiem, że wam się podoba. Byczki. O nie, Spider Rain. Pająki, palcie się. Nie może tu być tyle pająków, no. Odwalcie się, Boże, jeszcze tyle tego jest. Tyle trawy. Tu pełno creeperów, co to ma być? Co to za armia pająków jakaś? Nawet nie mogę się pójść do góry zbudować, bo one wszystkie potrafią ten się wspinać, co to ma być? Jak ja mam tu wybudować teraz cokolwiek? Palcie się, pająki. Kurde, nie wiem, teraz już naprawdę się pogubiłem tutaj w tym wszystkim. Eee... O, o. Nie dość, że mi... To był bardzo zły pomysł uderzyć go. Co tu się stało? Co tu się mi zrobiło? Aha, fajnie, fajnie, fajnie. O, mam przynajmniej żwir. <laughs> Możecie od-, odwalić się ode mnie? Możecie się odwalić. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to zrobić, żeby przeżyć dłużej. Pal się już w gnoju, no ile możesz żyć? A, fajnie, spadają zombie. No, hela krowy. Au, au, au. Boże, ile was tutaj jest, aż spada. Bez, bez przesady, bez przesady. No i jeszcze on. Nie pali, chce się spalić. Dobra, ja to olewam. Olać was. Olać was. Nowa misja, nowa misja. Powtarzam, nowa misja. Szukamy diamentów na diamentowy kilof. Mam jakiś węgiel? Nie, nie mam, żeby wam oświetlić. O, mam już, dobra.
Bo trochę nie powiem, przydałoby się oświetlić. A, kilof, brak kilofa. S O S pomocy, brak kilofa. Wio, wio, brak kilofa, wio, wio, o, mam na żelazny, dobra, dobra. Co się dzieje? Speedy zombie. Bardzo szybki zombie, bardzo, bardzo. Aż za szybki. A tam ich jest jeszcze w ogóle milion za ścianą. Nie chcę tam w ogóle nawet próbować wchodzić. Mam nadzieję, że tu nie umrę, choć wydaje mi się, że jak będę kopać pod ziemią i dostanę jakąś lawę na twarz, to po prostu automatycznie umieram. Tak mi się wydaje, że to się tak skończy. Już może uratuję się wiaderkiem, kto wie. Mnie to nie obchodzi, co tam było. Ja idę dalej. Absolutnie mnie nie obchodzi. Jakieś szkielety, jakieś, yy, poja-, jakieś kurde pojazdy mechaniczne, konie kościaste, ja nie wiem. O, idę do przodu, kopię. Kratka już, y, która to jest czterdziesta, dobra, dobra. Dobra, i jedenasta. I kopiemy, i kopiemy, i kopiemy. Jaskini bym nigdy takiej niskiej nie znalazł, żeby diamenty. Więc mam nadzieję, że po prostu zdążę coś szybko znaleźć. Idę też po moje żelazne spodnie, bo już tam się pewnie przepaliły. No i zaraz coś się pojawi mi jeszcze. No, jakaś strzała miała się mi zry-, miała się pojawić, ale nie pojawiła się. Jestem pod ziemią, nic mnie to nie boli. Żyć nie umierać. Pff, dopóki nie pojawi mi się coś, co mnie nie zamknie w lawie i, i będę miał nieuchronną śmierć, to będzie dobrze. Będzie dobrze wtedy. Pioruny, proszę, uspokójcie się. Pioruny pod ziemią to jakieś oszustwo jest, halo. Oszustwo, po prostu oszustwo to było. Jak mogli mi piorunem pod ziemią nawalać? Co to ma być? Mam już w ogóle czternasty level, bo w końcu przecież ani razu nie umarłem, no tak. Wow, normalnie będę mógł sobie zaraz zenchantować rzeczy, jakbym jeszcze miał przedmioty do tego. <laughs> O, o. O, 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 o. O, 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 o. Bardzo niefajnie. A w sumie może diamenty mi odkryjecie. Diamenty, halo, halo, diamenty, diamenty. Jest złoto, ale złoto mi się raczej nie przyda do niczego. Błagam, żeby trzy były, błagam, żeby trzy były. Yes! Yes! Tak! Nawet więcej niż trzy. Ale burżuazja, Boże, nie mam miejsca na nie. Halo, halo, moje diamenciki, chodźcie do mnie. Dobra. Dziewięć. Miodzio. Teraz wychodzimy zaraz na powierzchnię. Wykopiemy trochę obsydianu szybko i... Tyle. I będzie portal. Powiedzmy, że będzie, bo nie wiadomo. O, o.
Nie mam klocków, nie mam klocków, nie mam klocków. O, o, o. No ja teraz nie mogę wyjść tamtędy. A nade mną lawa jest wszędzie. Tu nie ma? Dalej jest to, co ja sobie myślę. Chyba sobie żartuję. W tej lawie tam pewnie pełno jest teraz nade mną. Dobra, tu jest już dosyć bezpiecznie. Tylko nie chcę się zamyna-, zam-, zamykać w takiej ciasnej klitce. Magiczny, dobra. Będziecie mieli teraz yy, piękną piosenkę. Piękna e, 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 piosenka. Może <laughs> wiesz, jakbym był pijany. <laughs> Dobra, może już mogłoby się skończyć, bo naprawdę już ogłuchnę zaraz. Gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Tam siedziała nasza... Już cię gdzieś widziałem na początku. Już was widziałem na początku. Wasze duo pajęczyny i pająk z tym. Nie, nie, nie. Tutaj takich rzeczy nie chcemy. Uciekamy od takich rzeczy. Absolutnie uciekamy. Tutaj trzeba wykopać środek, tylko teraz już nie zdążę. Mam za mało czasu. O nie, to będą te wiedźmy spadać. Boże, ile ich tam jest, ja teraz nie będę mógł tam podejść, zapomniałem przecież znowu ten sam błąd. O nie, one jeszcze, jeszcze respią, Boże, dajcie mi spokój już, naprawdę. Dajcie se siana, wiedźmy. Nikt was nie lubi. Dajcie se siana. Nikt was tutaj nie chce. Dobra, powinny, powinno to jakoś tam pomóc, powiedzmy. Może trochę pomoże ta ściana. Żeby tu nie przylazły. Ja tu muszę niestety obsydian kopać, a to nie jest super wesołe zajęcie. Dobra, już kolejnego nie zdążę wykopać. Ta lawa mi tutaj nie pasuje. Wiedźma jakaś jeszcze tu jest? Co jest? O, tu jest bezpieczna trochę terenu. Możecie tutaj przestać się palić wszystko? Bardzo was proszę. Ja się nie skończyłem truć jeszcze, a tu zombie trio do mnie wchodzi. Uspokójcie się, zombiaki, no weźcie, błagam was. Marchewka nawet z niego wypadła. Taki dobry jest, w sumie przyjmę jedzenie. Nie, nie pogardzę, doprawdy, nie pogardzę. Fire Pitfall. Jezus, ten ogień to mnie naprawdę prześladuje. Nie mógł się mi portal chociaż zapalić? On jest dobry wymiar ma? Dobry ma wymiar, dobra. Żwir. Żwir. Miałem żwir, wywaliłem na pewno. Jestem pewien, że miałem żwir, ale go wywaliłem chyba. No, jak zwykle, nie?
Nie mam też jedzenia. Same problemy, same problemy, zero rozwiązań. Dobra, mamy wioskę. Trochę tam... <laughs> No, trochę się taka, wiecie, nie jest w najlepszej kondycji chyba ta wioska. Ale to nie moja wina, przysięgam. Tam się ta wioska po prostu dzieje wola nieba tak naprawdę. Nie, nie wiem, co tu się dzieje naprawdę w tej wiosce, ale nie chcę, nie, nie, nie zagłębiam się w to. Co tu się dzieje? Była dźwignia, kliknąłem ją, co się dzieje? Ups. <laughs> Jakby ta wioska nie była już... Ale przynajmniej wszystkie zombie umarły. Nie, okej, okej, okej. Ja tam są, siema, siema ziomeczki, ja tu jestem tylko po... O nie, o Boże pszczoły, o Boże pszczoły. Pszczoły, idźcie sobie, nie, nie chcę was. Pszczółki już są super, dobra, róbcie tam swoje, zapylajcie, nie wiem, co chcecie zapylać, jesteście na pustyni, nie, ale tam, no, rozsiewajcie, zapylajcie, róbcie miodek, wiecie jak jest, nie. Yy, a, fajnie, będzie spadać szkieletami. Golem tu już ledwo wyrabia w ogóle, widzę, ledwo żyje, cały popękany. Ała, Boże, ile was? Chować się do domu, Boże. Gdzie ta cała moja armia rzeczy była? Gdzie mój portal jest, to jest najważniejsze. O Boże, jaki zombie. Nie mogę go odepchnąć też. Ty, zombie, spokojnie może, co? Mogłoby coś z niego wypaść pewnie, ale... Kurde, kusi, kusi mnie, kusi mnie. Au. Zombie, daj spokój, czemu go nie mogę odepchnąć, tylko czasami. Au. Au, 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 zombie. Boże, ile cię mam bić? Ile cię można bić? Ile cię można bić? No daj spokój. Au. Nie, nie chcę tu umierać, nie, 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 nie polecam. Nie. Zombie, słuchaj. O! <gasps> Super mieczyk. Au, otrucie, no. Przeżyję, przeżyję? Dobra, odrzut, niezniszczalność, wydajność, ostrość. Może być. Wszystko naraz, może być, może być. Jedno serduszko było przez chwilę, wam powiem, że myślałem, że koniec.
Inferno mnie zawsze tak straszy, bo tu się dzieje po prostu patologia wtedy od razu. Myślę, że już w lawie pływam. Od razu myślę, że już... Ale dobra, żyję. Nie obchodzi mnie to. Gdzie jest ten mój portal? Boom. Niech się dzieje. Siejka. Hejka, jestem tutaj. Za słaby... Gdzie ja w ogóle jestem? No halo, co to jest za jakieś słabe miejsce? Uuu. O nie, zaraz się... Woda. O. Pff, woda w nederze. Ha! Mogę wylać lawę na, na, na dół. O. O. Woda i nether, tego jeszcze nie było. No woda i nether, to naprawdę wam powiem. Piasek nie. Piasku, uspokój się. Śmigam se po netherku. Mam swoją... Swój enchantnięty mieczyk. Dajcie spokój, zombie, idźcie sobie. Zombie, zombie, idźcie sobie, nie podoba mi się to. Kompletnie. Nie chcę się z wami bawić. Nie ciągam, nie pociągacie mnie. Idźcie sobie. Chyba uznamy challenge za zrobiony, bo tak naprawdę do smoka nigdy się nie dostanę. Musiałbym pełno endermanów tu zabić. A nie mam czasu tyle aż. Więc wydaje mi się... Gaście. Ale snajper. I na tym, na zwrocie do nadawcy, kończymy ten piękny odcinek. Jak będziecie chcieli, może zrobię kolejny. Wtedy spróbujemy się zmierzyć ze smokiem. Może teraz nie umrzemy. Może będzie dobrze. Blazy. Jednak Blaze, co to dla mnie, prawda? Dobra. Zakończamy tu gierkę i do zobaczenia w następnym, maybe, może odcinku. Zobaczymy.